W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
W naszej wielowiekowej, zabytkowej świątyni i w naszej wspólnocie parafialnej, jak również w mieście w Lubinie witamy dzisiaj dostojnego gościa, księdza biskupa Marka Mendyka, który będzie przewodniczył naszej wspólnej modlitwie dziękczynnej i modlitwie w intencji Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność i Ruchu Solidarnościowego, który przeżywa swoje 30-lecie istnienia. Chciałem w imieniu własnym i salezjanów pracujących w tym mieście, jak również w imieniu wszystkich kapłanów, księży dziekanów, prałatów pracujących w naszym mieście przywitać dostojnego księdza biskupa i prosić też o przewodniczenie naszej wspólnej modlitwie dziękczynnej z prośbą w intencji tych, którzy dzisiaj się zgromadzili tutaj w tej świątyni.
Najdostojniejszy księże biskupie, wielka radość dzisiaj w naszych sercach, bo wszystkie stany zrzeszone w różnych grupach zawodowych, ale pod jednym wspólnym, przepięknym sztandarem, sztandarem Solidarności. Razem jesteśmy od 30 lat jako jedna Solidarność. Razem od 30 lat świadomi swoich błędów i marności przychodzimy przede wszystkim dziękować Bożej Opatrzności, bo jest za co dziękować. Przez te 30 lat Solidarność dała demokratyczną, niepodległą ojczyznę. Dziś cieszymy się i Ciebie, księże biskupie, nasz dostojny Ojcze Duchowny, prosimy o modlitwę. Prosimy o modlitwę dziękczynną I za te 30 lat, ale i za następne lata, aby dobry Pan Bóg, tak jak dotychczas, błogosławił Solidarności, błogosławił wszystkim jej członkom, błogosławił wszystkim mieszkańcom naszej ukochanej Rzeczypospolitej, abyśmy byli godnymi dziećmi Bożymi, dobrymi obywatelami naszej Ojczyzny. Proszę również, abyś za chwilę poświęcił nasz nowy sztandar, sztandar Organizacji Zakładowej NSZZ Solidarność przy Zakładzie Hydrotechnicznym.
Którzy poświęcają swoje talenty, swoje życie dla innych. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo, powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu Jezusie Chrystusie dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś nam, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem w naszych sercach miłość ku Tobie i daj nam wzrost pobożności. Umocnij w nas wszystko, co dobre i troskliwie strzeż tego, co umocniłeś. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
I przez pokornych bywa chwalony. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła w nim zapuściło korzenie. Serce rozumnego rozważa przypowieści, a ucho słuchacza jest pragnieniem.
Dziękuję Panu Bogu za Solidarność. Ruch społeczny, który stał się odważnym znakiem sprzeciwu wobec totalitaryzmu władzy, komunistycznych rządów. To wtedy, po wielu bolesnych doświadczeniach i próbach, naród powstał z klęczek. Ludzie przestali się bać. Zostały zapoczątkowane historyczne wydarzenia dla Polski i Europy. I pojawiło się światło dla narodów podbitych przez imperium zła.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, naszymi myślami próbujemy dzisiaj ogarnąć wydarzenia, jakie dokonały się 30 lat temu. To właściwie do znamiennych słów modlitwy papieża Polaka, słów wypowiedzianych rok wcześniej na Placu Zwycięstwa w Warszawie, trzeba nam się odnieść. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. To właśnie spotkanie z Ojcem Świętym Janem Pawłem II sprawiło, że naród nabrał powietrza, dostrzegł siłę swojej wiary i narodowych doświadczeń. Mogę odważnie powiedzieć, że należę do pokolenia Solidarności. Jakież to było pragnienie prawdy, jakież to było pragnienie społecznej sprawiedliwości, wolności, odkrywania ludzkiej godności. Jak wielkie było pragnienie naprawy zepsutego państwa, odnowy życia społecznego opartego na zdrowych zasadach moralnych przekazanych przez 10 słów dekalogu. Pierwsi działacze Solidarności w formułowaniu strajkowych postulatów sięgali do katolickiej nauki społecznej. Ruch społeczny Solidarność powierzał siebie Matce Bożej Królowej Polski. Na strajkowej bramie Stoczni Gdańskiej pojawił się jej wizerunek. Było także zdjęcie papieża Polaka. Wszystko po to, by przywołać pomocy z nieba i z ziemi. Naród czerpał siłę z Ewangelii. Czerpał też z głębokich religijnych, humanistycznych treści papieskiego nauczania. Bez tych papieskich słów Solidarność nigdy nie byłaby światłem dla narodów Europy. Wizerunek papieża w strajkujących zakładach pracy. Emblematyczny portret papieża na bramie Stoczni Gdańskiej. Papież na długopisie, którym zostało podpisane porozumienie z władzą.
To wszystko stało się symbolem więzi z Janem Pawłem II w dniach kształtowania się nowego doświadczenia duchowego, społecznego, politycznego i związkowego, które streściło się w jednym słowie. Dla ludzi, którzy wielkodusznie oddawali i oddają swoje talenty i życie za ojczyznę. Prośmy o to z pokorną modlitwą.
Boże wszystkich wiernych, pasterzu i rządco, wejrzyj miłościwie na sługę Twego Benedykta XVI, biskupów naszych Stefana, Marka, biskupa seniora Tadeusza, regionalnego duszpasterza ludzi pracy księdza Mariana oraz wszystkich kapłanów, których Kościoła Twego pasterzami postanowiłeś.
Wszechmogący wieczny Boże, Stwórco i Zachowawco miasta niebieskiego Jeruzalem, strzeż dniem i nocą miejsce to, nas samych i całe Zagłębie Miedziowe z jej mieszkańcami, abyśmy mieli w niej niewzruszone bezpieczeństwo i pokój.
Hostie i wino, które za chwilę staną się Twoim ciałem i krwią. Włącz nas wszystkich w swoją świętą ofiarę i obudź w nas pragnienie częstego spotkania się z Tobą w Najświętszym Sakramencie. Przynosimy zapaloną świecę symbolizującą światło, którym jest Chrystus, nasz Zbawiciel. To On rozświetla nasze ciemności i pokazuje, jak żyć w prawdzie. Oto, Panie, dar ołtarza od związkowców Zagłębia Miedziowego. Niech ten dar będzie znakiem wdzięczności za to, że powołałeś nas do życia i wzrastania we wspólnocie Twojej miłości.